Dzień dobry, dzisiaj podcinamy pomidory. No bo w sumie tu już jest za gęsto. I takie chaszcze, wiesz, się porobiły. Już takie liście, wiesz, się robią takie. No, wymaga to trochę, że tak powiem, interwencji. No to zaczynamy, zaraz zobaczymy, jak to wygląda z bliska. Mam nadzieję, że źle nie będzie. Dobra, zapraszam na film. O, i tak to wygląda. Tutaj liście jak liście, nie? Tutaj coś się, patrz, zakręciło i wychodzi tędy. No i po prostu tutaj te długie to już trzeba obcinać te kwiaty. Tak mi się wydaje, że po prostu już tutaj chyba im starczy. Dalej już nie puszczać tych owoców, bo to zaraz zimno się zrobi. Chociaż <laughs> zaryzykowałbym. Zobaczymy, no. Ważne, żeby już wilków więcej nie dać im puszczać, bo to już jest za dużo. Tutaj za mocno chyba obcięty krzak, ale z drugiej strony ja wiem. O, trochę pozawijane, może ono od temperatury. Tu i tak takie te pomidory, wiesz, różnie to, że tak powiem, przechodzą. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tutaj to się gęstwina zrobiła. Jeden, jeden wypuszcza drugi, a to jest jakaś inna odmiana, taka mniejsza. Nie bardzo wiem nawet, co to jest, ale okej. Mogę to i ogórkami trzeba się zająć, ale to no spokojnie. Sekatorek jest, więc idziemy ciąć. <laughs> Tutaj coś rośnie. Dobra. Tutaj też już coś rośnie. A to jest ten sam? Nie. Jakaś inna odmiana. O. To to w sumie nie jest nam potrzebne. O. I już. Pozbędziemy się jednego asa. Weź go wrzuć tutaj. A może do drugiej tej wrzucimy. Tu już wody nie ma. Dobra. Tam. I tak bez tego nic nie było. Weź to wyrzuć. <laughs> Zacznę. Ostro. Ostre cięcie od razu poszło. Dobra, co tu dalej mamy? Tu też jest jakiś bez owoców, ta? Ten wilk jest nam niepotrzebny. Dlatego to wyrzucimy tutaj. Będziemy zbierać potem. Następny jakiś wilk też jest nam niepotrzebny. W ogóle jakieś takie wilki to... O, po co one niech? Niech tam już tam nie rosną. Dobra, tutaj też jakiś wilk, ale to już zostawię. Chociaż, ja wiem. No, no niby coś tam rośnie. Dobra, to niech tam sobie tak rośnie.
Tutaj widzę, że roślinka odbija. Już myślałem, że będzie lipa. Bo w sumie jest trochę. O, twardo się trzyma. Ale widzę, chce walczyć, chce walczyć. Więc tutaj nie ma co jej puszczać. Damy sobie jej o, odetchnąć. O. Te, te chuszcze, chaszcze, ta, to już nie są potrzebne. O, niech ona tutaj sobie, że tak powiem, walczy dalej. O, razem z pomidorem odcięliśmy, ale to specjalnie. Patrz, stonka siedzi. Ale jazda. I stonka siedzi nawet. No to zaraz będzie siedziała. O, już. No i dobra, o. Zobaczymy. Jak chce rosnąć, niech sobie rośnie. Tutaj pomidory jak? Widzę już tutaj następne. O. O, już niepotrzebne. Co puściliśmy, to puściliśmy. Więcej już nie będziemy tutaj dawać im, że tak powiem, <laughs> przelotu. No, to już można obciąć, bo to stare. To tak samo. O, jeszcze, jeszcze pomidory, ten, ogórki kiełkują. Tutaj tak samo, to już nie jest potrzebne. O, tutaj, co my tu mamy? Tu, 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 tu. O. Jest. Może nie ostre, ale <laughs> jakieś cięcie tutaj poszło. Dobra. O. Tutaj jak to wygląda? Już myślałem, że to zaraza, ale na szczęście nie. O, wilki można już zawczasu poobcinać, jak coś zobaczymy, bo to wiecie, już nie warto ich wypuszczać. To, to można w sumie o, zerwać. No i poszły. Tu jakieś grono jeszcze rośnie. O. <laughs> Poszło.
O, i tak będziemy zaraz obcinać całą resztę. No co tu wiesz, zostawiać. O, tutaj tak samo. To powinno iść do góry. No tu są owoce, no to już tutaj wiesz, zostawię to. Wezmę, puszczę z tej strony. Ale od dołu możemy już jechać z czereśniami. O, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Tu jest jakiś wilk, tak? Tu jakiś owoc, tu jakiś owoc. Nie wiadomo, czy coś z tego będzie. Raczej już nie zdąży dojrzeć. Chociaż wiesz jak jest. Różne tam były sytuacje. Ten na dole wydaje się lepszy, bo taki wiesz, dłuższy. Ten no już taki. No, powiem ci, trzeba popodcinać te listki. Nie ma co już tutaj takich pomidorków trzymać. Trzeba zrobić porządek, bo tu za... O, za daleko poszło, patrz. Pęd z tym poszedł, nie? Z owocami. O, czyli tak jakby wilk od owoców wyskoczył. Nie powinno w sumie być tego. Są zdrowe liście. Szkoda mi ich obcinać, więc pewnie tylko obetniemy o te, wiesz. O, dawaj tu jakiś długi. Obetniemy te, które są takie dotykające ziemi. O, tu jakiś wilk. Tutaj też coś widzę. O, po co ma tutaj nam to, że tak powiem, suszyć się. Też jakiś wilk. O, poobcinać to nie bać się. O. Dobra, gdzieś jeszcze coś jest takiego do obcięcia. O, następny młody wilk. Cały czas coś rośnie. Cały czas. Tutaj też już można obciąć. O, i wilka też można wyrzucić. Tutaj widzę, też by się przydało, więc o, uciekamy. Tu jakiś, też jakiś wilku jest nam potrzebny. Tutaj tak samo. Nie zostawiamy. To już nie jest ten czas. O, długi liść, powiem ci, nawet taki zdrowy. Nie ma co tutaj go. To już wilka też nie ma co puszczać. Nie ma co go tutaj niszczyć. O, ale tego można obciąć. O.
No dawaj, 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 może o, poszedł, dobra. I obcinamy całą, całą resztę. Po pomidorach zostały tylko te <laughs> ślady, że coś tu było. O, tutaj też coś. Nie ma się co bać. Obcinamy i tyle. Też widzę, można, o. Coś, jakaś plamka, coś liśnie tego. Nie zastanawiać się, tylko wycinamy. Tutaj tak samo, o, hac, hac. To jeszcze jakiś się trzyma. Tu jak liście. Może być, panie Gieniu. Może być. Ta, tutaj trzeba puścić coś. To za długie jest i tutaj trzeba dać sznureczek, to zaraz damy. Ogarnij. Patrz, tutaj sobie rośnie, nie? Są te e, czarne kule. Patrz, co tutaj jest, ty. A tutaj pa, aż zgniły. One już przekwitły, o te kulki. O. I one już są przek- przekwitły. No, znaczy no, przekwit, wiesz o co chodzi. Także one od razu idą na kompostownik. W sumie to, no, zobaczymy, gdzie, co z nimi tam zrobię. Może tutaj wrzucę, o, kury zjedzą, gdzie tam jakieś suche wiaderko bardziej. O, niech na razie tu leżą. Tak się zastanawiałem, zrywać czy nie zrywać, myślę, może zostawię. Nie będę jakoś tam mocno jechał w tym temacie. Ale jeszcze wrócimy do tej roślinki, tej mojej. Dobra, tutaj to się skończyło. Więc to taka odnoga bez tych. Więc tutaj nie ma sensu o, dawać im jakiegoś manewru. O, i to można już, że tak powiem, odczepić od matki. Coś tam się zaczepiło.
Pokaż. O. To już i tak jest za dużo dla tej rośliny. No i tutaj coś może jeszcze sobie wisieć. Tu też widzę, o, patrz, kolejna odnoga. To w ogóle skąd to się wzięło? Ty, może to jakaś odmiana dziwna. Może to morele były, ty. Jesteśmy z drugiej strony. Faktycznie coś tutaj leży. Patrz, ile tutaj takich pędów dziwnych, suchych. No i to można chyba będzie trzeba poobcinać. Tutaj z tego nic nie będzie, bo coś tak widzę. Zbujała mocno ta roślina. Wszystkiego jej brakuje. No, no i tak zrobimy. Tamten podwiesimy, co leży, a te zaraz będzie ostre cięcie. O, patrzę i dalej jakieś widzę. O, patrz, wodorosty. Jeden, drugi, ty już chciałem to obciąć, ale patrzę, to jeszcze coś rośnie, jakiś pomidor. O. <laughs> Niezłe jaja, to można go powiesić o tutaj. Niech sobie wisi na tym. No i tu jak leci, wszystkie takie chore listki. Hops. Hops. Wszystko tak jak leci. O, patrz, nie chce. Nie chce zejść. Obcinamy. Idzie coś? Całkiem możliwe, że coś z tego będzie. Tutaj. Tutaj nam coś wisi. Weźmiemy to do góry. O, i mamy całą, że tak powiem, rodzinę takich listków, wiesz. Nie bardzo. O, ten będzie można powiesić. O. No i musiałem na chwilę wyjść. O, no i dwa takie wiadra. Poobcinałem tych pomidorów, już się późno zrobiło, w ogóle to <laughs> za późno zacząłem. Jak tam ogórki. Ogórki rosną, ale nic z tego chyba nie będzie. Już się choroba dopada. No nic. Jak zbiorę ze dwa, to będzie luks. No i tak. Widać trochę tak rzadziej jest, no ale jest jeszcze co obrywać. Tutaj tak samo. Także no, roboty tutaj jest. Ale wiadomo, tu się, po, tu się obetnie, tam się poobcina i wiesz, tu ci wychodzi, aha, tu jeszcze coś, tu jeszcze coś. Tak się zastanawiam, czy nie zostawić, niech sobie rosną, ale z drugiej strony wtedy jest mniej owoców. Chociaż nie jest tak źle. Idziemy zobaczyć, jak tam nasza rzodkiewka.
Zapomniałem ją spryskać, pewnie będę musiał jutro to zrobić. No, po, podje, podjadają mi rzodkiewkę. <laughs> No i tutaj jeszcze też wiadomo pędy jakieś. O, bo sama zielona. Ale no szybko się rozrasta. To jest chwila, moment i wszystko już jest nawalone. Dobra, na dzisiaj to kończę. Widzimy się pewnie jutro. O, kolejne pędy, zobacz. O, już to trzeba popuścić. Jakoś gdzieś w tamtą stronę, jak sobie rośnie. Zobaczymy. Albo zostawić parę sztuk. Zawsze to coś tam będzie rosło. O, właśnie. No dobra, to do następnego. Trzymajcie się.